Cześć, jestem Żółwiczka i dzisiaj będzie e, króciutki filmik o tym, jak żyją nasze pet shopki. Więc zapraszam do oglądnięcia naszego superowskiego filmu. No dobra. Mamo, mamo, idziemy na plac zabaw? Ach, mamo, gdzie jesteś? Mamo! Mamo, mamo! Mamo, mamo! Mama! A! Mama! Co się dzieje? Gdzie jest moja mamusia? O, jesteś, mama, chodź tu. Idę, kochanie. Co się stało? Chciałam cię zapytać, czy możemy iść na plac zabaw, bo już od dawna nie byliśmy? Yy, kochanie, przecież mieszkasz w domu, w którym jest tyle zabawek, jak nie wiem co. Więc przyzwyczaj się do tego. Dobrze? No dobrze. Ech. O, idzie Marelka. Mamo, idź stąd, porozmawiam z nią. Cześć, Marelka. A, cześć. Chciałam się ciebie zapytać, czy jest ten plac zabaw. Mama mi nie pozwoliła. Myślę, że możesz do mnie przyjść, bo ja mam, jakbyś oczywiście zapytała mamy, bo ja mam oczywiście bardzo duży dom, w którym mam bardzo huśtawki i mam karuzelę i mam kołowrotek i mam wszystko dla siebie. To nie? Nie wiem, zapytam się mamy, poczekaj tutaj. Poczekaj. Okej. Mama? Tak, kochanie? Mamusiu, czy ja bym mogła pójść y, do tej, no, jak ona ma na imię? Do mojej koleżanki do domu, żeby się pobawić u niej, bo ona, ona ma wszystko, kołowrotek i wszystko, bo ona nie może iść na plac zabaw. Ech. To limonki? O właśnie, tak. Dobrze, możesz pójść. Ale wejdź ze sobą telefon, dobra? Już mam. Zadzwonię do ciebie, kochanie, jak będziesz musiała wracać do domu, dobra?
Och, ile to robi? Ile ona się pyta tej matki? No już jestem. No i co? Mogę, mogę. Na coś najpierw mogę iść. A wiesz co? Idź na kołowrotek, to jest chyba dla ciebie najlepsza. Tak? Okej. Idę się pokręcić na kołowrotku.
Koniec wypadku.
Nie. To to nie dla mnie. Nie umiem się jeszcze kręcić na kołowrotku, jestem za mała. No to nie wiem. Hm. To może pójść na karuzelę. Zobaczymy. Dobra, czekaj, czekaj, nie można tak szybko. Okej. Okej, musimy się przyczepić. <laughs> A, to ja zrobiłam. Dobra. I zobaczymy, na czym to polega. Aha, już wiem na czym. Wiesz co? Co? Nie sądzę to, żeby było dla mnie. To co do cholerki jasnej jest dla ciebie? Nie wiem. A huśtawka? O, huśtawki lubi, tak. Jehehe, ale fajnie. A. O ja, ty nie ja, to ty masz to huśtawkę. No dobra. Kochanie. Tak, mama. Y, I co, przyszła, y, przyszła Morelka? Tak, tak, przyszła. A gdzie, czemu tak? O, cześć Morelko. Dzień dobry pani. Idę się dobrze bawić. No to ty się w co pobawisz? Nie wiem, w co się pobawię, mamo. Kto zgasił światło? Ach, mamo. O, Lusia! Lusia, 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 Lusia! O, Limonka, cześć! Czy mogę do ciebie przyjść? Mm, muszę się zapytać mamy. Mama! Co znów, kochanie? No bo tutaj była ta Lusia, co nie? I się zapytała, czy mogłaby do mnie przyjść. Kochanie, trójka dzieci, tak dużo? No ale mam, proszę. No dobra. Ale oczywiście jak jej mama pozwoli. No dobrze.
Mama? Tak, skarbie? Mama, czy mogę pójść do limonki? Skarbie, a mama pozwoliła? Tak, pozwoliła. Ale pójdę po ciebie, dobrze? I żebyś była tam grzeczna. Dobra. Nie. Mogę. Naprawdę? Tak, tylko muszę być grzeczna. No, ty jesteś zawsze u nas grzeczna. Więc wiesz co, y, ja mam do ciebie przykrą wiadomość. Jaką nie mogę u ciebie być? Czy możesz? Tylko mama powiedziała, że mam teraz godzinę drzemkę. Muszę się przespać. Minut. No to nic się nie stanie, to się mogę przespać, co nie? A ile? piętnaście minut? Aha, dobra. No dobrze. Ale wiesz co? Ja nie mogę być tak długo, jak byś chciała. Poczekaj, zaraz przyjdę, bo chyba zgubiłam coś, poczekaj. Okej, już jestem. No to o czym gadamy na razie? Mogę chwilę pogadać, lecz nie wiem co. O czym? No nie wiem. No, ty wszystko wiesz. No dobra, no to może... Dobra, idę spać już, naprawdę. Dobra, idziesz. No dobrze. Hm. To ja to. Dobra, wszyscy śpią. No i tak, wyspałaś się? Co? Nawet nie wiesz. Hej, a mnie to nie zaprosili do zabawy? Hmm? O, cześć Marelko. Cześć Lusia. Wiecie, ja nie wiem, bo troszeczkę mi się tu nudzi. Czemu ci się mnie nudzi w domu? Jestem kotem. Jestem trochę większa od ciebie, więc niestety. Co nie? A no tak, zapomniałam wszystko, zapomniałam, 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 wszystko zapomniałam. Hm. No tak, wszystko zapomniałam. Wszystko! O, ktoś puka.
O, dzień dobry. Dzień dobry. Pani przyszła po swoje dzieci? O tak, chcielibyśmy już nie zabrać, bo naprawdę długo już chyba wiem było. I pewnie już przeszkadzają, więc wolałabym je zabrać. A można wejść na kawę, proszę bardzo. Dzieci się fajnie bawią. Nie wiem, sama. To nie, nie sprawi w ogóle żadnego problemu? A niech pani nawet nie żartuje, proszę wejść. Dobra. Ja pójdę po kawę, proszę zaczekać. Dobra, mam kawę. Proszę. Ojejku. Eee, życzę sobie jeszcze coś, a nie. Nie, dziękujemy. I tak zaraz. O, już wypiłam, no to ja już muszę odebrać moją córeczkę. I ja też. Dobrze, już je zawołam. Już. A chcieliby pani jeszcze poznać nasz nowy dom? Bo przeprowadziliśmy się. O, dobrze, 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 tylko szybko, dobrze? Ja chętnie zostanę jeszcze. No dobra, więc tak. Tu mamy kołowrotek. Widzą panie? Dobra, mówiłam, żeby to było szybko, to nie. Ale ja nie chcę czekać. Dobrze, no to to już pani odebrać swoje dzieci? Tak, proszę je przynieść już. Lusia! Lusia! Marelka! <laughs> Tak, proszę panią? Mamy po was przyszła. My chcemy jeszcze zostać. Mamo, pozwól nam. Nie, kochanie, robicie za dużo kłopotu. Hmm. A ty, mamo, pozwolisz? Nie. Idziemy do domu, nie jadłaś w ogóle obiadu. Ech, dobrze, do widzenia pani. Pa, Limonka. Pa, dziewczyny. Ech. Mamo, czemu nie wyświetliła? Czemuś to zrobiła? Czemu? Kochanie, nie mogę pozwolić na to, żeby twoje koleżanki były cały dzień, a moje? Heh. W ogóle o tym nie pomyślałam. Więc co możemy, mama, robić? Kochanie, ja jestem jakaś... Nie wiem kto.
Mam dla ciebie konie niespodziankę. Tak, taką. U ciebie! Śpi u ciebie limonka! Marelka znaczy. <laughs> Mylę się już. Tak, super! O, pewnie to ona. Dzień dobry. Ja przyszłam do limonki spać. No tak, bardzo proszę. No, porozmawiajcie sobie. Cześć. Tak się zakończyła pierwsza część naszej przygody o pet shopach. Do zobaczenia w następnej części.